Dzień dobry Państwu. Dzisiaj zamiast odcinka z NBA standardowego przyjrzymy się temu, co się dzieje w NBA prawdziwym, bo jak wiecie, zamierzam streamować już od turnieju play-in i razem z playoffami mecze. Nie, od razu mówię, że nie wszystkie mecze, bo nie mam na tyle zdrowia, żeby codziennie siedzieć w nocy i wiecie, i później gdybym jeszcze miał wolne, to jasne, ale z racji, że nie mam, to może z tym być ciężko. Zobaczymy też, o której będą mecze play-in planowane. Tutaj mamy obecną sytuację z 16 maja, czyli z dzisiaj, jeśli chodzi o to, jakie drużyny gdzie zagrają. I już wam mówię, które mecze będą mnie interesowały. Jak widzimy playoffy, no Phoenix to było wiadomo, że oni będą gdzieś wysoko, Utah to było wiadomo, Philadelphia i Brooklyn tak samo, Milwaukee tak samo, Denver tak samo, Nowy Jork na końcu po prostu odjechał i będzie mecz z Atlantą. To będzie ciekawy mecz, bo tutaj trudno wskazać jakiegoś faworyta. Flippersi z Dallas, myślę, że Flippersi nie powinni mieć żadnych problemów, ale może wiecie, może się zdziwię. Portland z Denver, tutaj też uważałbym z tym, tym bardziej, że teraz mamy ostatni mecz między właśnie Denver a Portland w sezonie regularnym. Jeżeli Denver wygra swoje spotkanie, to Lakersy wskakują na miejsce Portland i wtedy Denver gra z Lakersami. Jeżeli Denver przegra swoje spotkanie, to Lakersi grają w play-inie. I jeżeli Lakersi przejdą, no to oni wtedy jakby grają tutaj z Utah. Więc no, albo z Phoenix. Więc pytanie, czy Denver chce się bawić z Lakersami, czy nie wolą Portland. I tu się takie rzeczy ciekawe właśnie zaczynają. A jeżeli Lakersi będą w play-in, no to będą grali z Golden State, co też będzie bardzo fajnym pojedynkiem. Znaczy oczywiście zakładają, że Lakersi wygrają to play-in. Wcale moim zdaniem to nie jest takie pewne. I moim zdaniem jest zbyt duży hype na Lakersów, jak na to, co prezentowali w tym sezonie. Uważam, że tym, co pokazali, ja wiem, kontuzje, LeBron, kontuzja, Davis, kontuzja, ale nie, no jakoś nie wiem, tak jak w zeszłym roku oni mieli taką pakę, że ja się zastanawiałem, kto Lakersom może podejść. W tym roku też uważałem, że mają bardzo dobrą pakę, ale ewidentnie coś tam nie działa w tym zespole tak jak trzeba moim zdaniem. Nie, może się to zmieni, może LeBron teraz wróci, ale wiecie, pstryk, kontuzja LeBrona, pstryk, kontuzja Davisa i to może się w każdej chwili skończyć, więc to jest bardzo ryzykowne, uważam. Mamy San Antonio z Memphis. Tu nie ukrywam, że wolałbym, żeby to było Memphis, bo lubię Moranta, no ale i tak raczej któryś z tej dwójki awansuje dalej, jeżeli już tutaj dostaną się, więc zobaczymy. Interesować mnie będzie na pewno mecz Waszyngtonu, bo kibicuję bardzo Washington ze względu na Westbrooka, ze względu na Beala. Żeby się dostali do tych playoffów, byłoby super i jakby Westbrooczek, jakby... Aha, tylko moment. No nie, to oni z Filadelfią będą grali. Myślałem, że będą grali z Brooklynem, a szkoda. Myślałem, że może będą grali, chociaż to się jeszcze może zmienić. Jeżeli Philadelphia przegra, a Brooklyn wygra, To co, zamienią się miejscami wtedy? Nie wiem, jak tam wyglądają pozostałe bilanse, ale jakby tak było, to cyk i Westbrook kontra Durant w pierwszej rundzie? No, to by było ciekawe, uważam. Milwaukee z Miami, no Milwaukee, kurczę, z nimi to nie wiadomo co z nimi, bo oni co roku wyglądają na bardzo mocnego pretendenta do mistrzostwa i zawsze gdzieś się to jara, zawsze wszyscy stoją później pod koszem i dają Giannisowi rzucać za trzy i na tym się kończy ich mistrzostwo. I pytanie, co oni z tym zrobią? Mają fantastyczną ekipę dalej i świetnie to wygląda i w sumie tylko czekać, aż w końcu odpalą w tych playoffach, może to będzie w tym roku. No mamy Jimmy'ego i w sumie też, no mówię, te playoffy w tym roku są takie, że ja nie wiem, ja po prostu nie wiem. Oczywiście wszyscy powiedzą, że o, Brooklyn tu wielka trójka. No tak, no można tak na to patrzeć, aczkolwiek uważam, że jest tyle ciekawych zespołów. Phoenix uważam, ja na przykład będę bardzo mocno kibicował również Phoenix, żeby wygrali w ogóle całość. Bardzo bym chciał. Ze względu na Chrisa, ze względu na Bookera, który też już tam przecież od paru lat dobrych nie mógł znaleźć po prostu, nie mógł się doczekać dobrej drużyny, aż w końcu przyszedł Chris, przyszedł Crowder, zaczęło się to trochę układać w tym Phoenix, Ayton zaczął coś grać i nagle się okazało, że Phoenix grać potrafi i Booker jest jednym z głównych liderów. Więc no, nie wiem, jakbym miał w ciemno obstawić jedną drużynę, która wygra to mistrzostwo, tak logicznie patrząc, to myślę, że postawiłbym na Milwaukee mimo wszystko. Mimo wszystko, mimo tego, że co roku i tak się jarają, to myślę, że w tym roku oni odpalą. Ale nie wiem. Na Lakersów bym nie stawiał w tym roku. Uważam, że no, że nie, po prostu, że nie w tym roku. No, ale może się będę mylił. W każdym razie zapraszam was na sesję live. W zależności tylko od tego, jakie zespoły będą w jaki dzień grały, też w zależności od tego właśnie w jaki dzień, bo ja mam zazwyczaj na uczelni mam najbardziej napchane wtorek, środa i czwartek rano, więc wtorek i środa wieczorem odpadają, nie? A play-in rusza już we wtorek, czyli prawdopodobnie wtorek, środa właśnie. Więc jak już bym miał w któryś dzień, to wolałbym, żeby to był wtorek. Bardzo możliwe, że nie będę miał środę rano zajęć, to muszę jeszcze ustalić. Więc jest duża szansa, że sobie we wtorek właśnie odpalimy streama z tego, na który zapraszam. Ja wiem, że to będzie późno w nocy, ale ja wiem, że też część z was sobie to NBA śledzi i myślę, że możemy sobie. Ja też wrzucę jakby ogłoszenie z tym na różne grupy na Facebooku, no bo ludzie gdzieś to NBA śledzą, to przy okazji będziemy mogli sobie pogadać, trochę powymieniać się poglądami. No, ale to będę dawał znać i jakby we wpisach i na fejsie będę dawał znać w jaki dzień, o której. No i tyle. I to tyle z ogłoszeń, nie ma co tutaj przedłużać specjalnie. No i mam nadzieję, że Washington się dostanie i kurczę, powiem wam, że Nie wiem, jakoś mi te Lakersy trochę zbrzydły w tym roku, strasznie, jakoś tak, przede wszystkim przez to, co LeBron od Janie Pawla. Ja wiem, dużo osób się może ze mną nie zgadzać tutaj, ale naprawdę to, co LeBron robi, tak jak kibicowałem mu, żeby zdobył to piąte mistrzostwo, a może i nawet szóste, żeby zrównał się z Jordanem, tak teraz mam na niego wyrąbane. Niech siedzi tam, najlepiej jakby Kurak go jeszcze zlał w pojedynkę tam i tyle, naprawdę, bo to jest dla mnie no, dziwne po prostu, co on tam od Janie Pawla. Mam na myśli nie tylko samo flopowanie, bo to w ogóle mnie już do szału doprowadza. Ja nie wiem, jak można być zawodnikiem, którego porównuje się do najlepszego zawodnika wszechczasów i robić na oczach całego świata takie rzeczy jak takie flopy oczywiste, żeby jeszcze faktycznie ktoś mu, nie wiem, łokcia sprzedał i on wtedy się kładzie. Ale na kamerze widać, że go ktoś po prostu, wiecie, tak uderzy, że ktoś go po prostu pstryknie w nos i on, o nie, o Boże, te wszystkie treningi, miliardy wydane na moją dietę po prostu poszły się, nie powiem co, bo ktoś mnie pstryknął i mnie wszystko boli naraz. No tragedia. Nie mogę na to patrzeć, nie zdzierżę tego nigdy. I to jest jedna rzecz, a druga to są jego wypowiedzi, gdzie szanuję Jordana właśnie za to, że on się zawsze stara trzymać z dala od polityki takich rzeczy, bo to są rzeczy, na których nie ma nigdy obiektywnie właściwej odpowiedzi, każdy ma swoje poglądy i kiedy LeBron wyskakuje z poglądami tak bardzo entuzjastycznie swoimi, to no ja na przykład nie do końca, w 90 właściwie procentach nie zgadzam się z tymi poglądami i pewnie też dlatego mnie to tak irytuje. Ale sam fakt, że właśnie on tak to robi, wiecie, tak się z tym obnosi bardzo, no nie, w ogóle to, że w NBA się tak dzieje, to jest moim zdaniem, nie powinno to tak być, że sport zawsze powinien być obok, te wszystkie cyrki, co się dzieją w piłce nożnej, gdzie tam gracze, o, ktoś tam powiedział, wiecie, po szetlandzku powiedział na czarnoskórego zawodnika, że jest czarnoskóry i o, my już nie będziemy grali, my idziemy do szatni, bo tak się nie godzi. Co z tego, że piłkarze, co przecież wychodziło w tych wszystkich meczach Barcelony z PSG czy z jakimiś innymi, co chwilę tam jeden do drugiego, co by tam z jego starą nie zrobił, mówią, ale nie, ten powiedział o nim, że wiecie, to <laughs> masakra po prostu, dobra. No, także bądźcie czujni i zapraszam oczywiście na tę sesję. Trzymajcie się, hej, hej.